Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie nowisieńką zdrapkę Ekstra Linię. Zdrapunia dzisiaj od rana ma szampański nastrój, no bo ma urlop, także tak jest wesoło. Moi drodzy, nowa edycja, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie kciuki, no i zobaczymy, co tam się kryje w tych zdrapach. Zdrapeczkę mam z numerem 14 i 22. Dobrze, no to jedziemy.
Odchodzę.
Dobrze.
Odchodzę.
Do widzenia. Mamy kraba i parasol. Krab i parasol.
Tylko nie biegnij za mną.
Krab i parasol. Mamy kraba. Tak. Czy tutaj też gdzieś jest krab? Krab, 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 krab. Motyl. Nie ma. Parasola. Parasol jest tutaj. Parasol jest tutaj. Więc jeszcze tu jest jeden. Okej. Jeszcze tu. No, jeszcze jest jeden tu. Deszcz parasoli. No dobra, to w takim razie. Tu dalej mamy arbuza i popcorn. Arbuz i popcorn. Patrzcie, jeszcze tu był krab. Arbuz i popcorn. Arbuz i popcorn. Arbuz i popcorn. Czy ja tego nie widzę w ogóle? To idziemy dalej. Czapka i korona. Czapka i korona. Korona. Czapka. Czapka i korona. Korona. Czapka. Korona. Korona. Czapka. Czapka. Korona. I czapka. Jeszcze jedna czapka. Ojej. Te zdrapki akurat tak ciężko się nagrywa. Bo są takie niewymiarowe. Monetka i biedrona. Monetka jest. Monetka i biedrona.
Też nie ma. Podkowa i serce. Podkowa i serce. Serce jest. Serce jest. Podkowa. Podkowa i serce. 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 I podkowa. Dobra, jedziemy dalej. Łódź i klapki. Łódź i klapki. Klapki są tutaj. Łódź i klapki. Klapki. Łódź i klapki. Łódź i klapki. Łódź i klapki. Klapki. Dobra, jedziemy dalej. Co tam dalej mamy? Okulary i sakwę. Okulary i sakwę. Tu nie ma. Tu też nie ma. Okulary. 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 Była korona, nie, tutaj niedodrapana jest. Okulary i sakwa. Okulary i sakwa. Dobra. Tęcza i dzwonek. Dzwonek. Tęcza. Tęcza. Nie, jest dzwonek. Więcej nie ma. Dalej. Kwiat i motyl. Kwiat i motyl. Motyl. Motyl i kwiat. Motyl i kwiat. Motyl. Kwiat. Motyl. Kwiat. Moi drodzy, spotkamy się za momencik, bo to za długo trwa.
Dojechałem już tu do końca. Nic się nie ułożyło. Totalnie nic. Nie ma linii. Sprawdzimy jeszcze kontrolne. No, różne kontrolne mamy. To zaczynamy zdrapeczkę z numerem 22. Trzymajcie kciuki. Zbliżamy się do końca, moi drodzy. Parasol. Parasol. My tu już mamy linię. Parasol jest. Tutaj też jest parasol. I ostatni symbol to jest arbuz. Arbuz. Tu jest arbuz. I tu jest arbuz. A tu już więcej nie ma. Dobra, czyli tak, sprawdzamy naszą zdrapę. Ile tam jest wygrane. Mamy linię. Jest dycha. No to, moi drodzy, na wydane 20 zł. Dycha się wróciła, czyli 50%. 50%. Ale jeszcze mam bonusik, moi drodzy. 10 sztuk szybkiej kasy. Ta kasa już leży któryś dzień i trzeba ją wykreślić. Korona, dolar. Pusto. Podkowa, karty, diament, wiśnia, pusto. Kończyna, podkowa, serce, karty, sakwa, pusto. Gwiazda, karty, siódemka, świnia, pusto. Czyli czwarty pusty los. No i co? Znowu pusto. Wiśnia. Tutaj jest 4 złote. 4 złote. Sakwa. Dolar. Dolar, dolar, gwiazda. O panie, no to już w tym losie nam się wróciły losy. 20 zł. Dolar. Podkowa, siódemka, no to tu mamy 2 złote. Sakwa, banknot, dolar, świnka, pusto. Korona, dolar, gwiazda, podkowa, pusto. Dolar, podkowa, no to jest 2 złote. I ostatni, dziesiąty los.
O, no to pięknie, no to pięknie, słuchajcie. Na losy wydałem 20 zł i ten los już doprowadził do tego, że było na zero. I teraz tak, tu mamy 4 zł, 8 zł, 10 zł. To te losy wróciły nam za tą pustą zdrapkę, za tego pustaka nam wróciły. Czyli na dzisiejszym odcinku jesteśmy 2 zł na plusie. To jest piękne. Łapka w górę, na razie, cześć.